Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko!
I jesteśmy dzisiaj w parku wodnym, słuchajcie, tak jest, zrobiło się mega ciepło, więc postanowiłem, że nagramy właśnie taki park wodny w Robloxie. Water Park to nie będzie tycoon, po prostu będziemy się tutaj dobrze bawili, mamy mapkę, słuchajcie, i zobaczcie, są tutaj różne atrakcje, różne zjeżdżalnie, które będziemy dzisiaj testowali i zobaczymy, który... Dałaś mi na głowę, która będzie najfajniejsza. Przetestujemy, która będzie najfajniejsza. Także mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawiajcie łapę do góry. Fajnie, jeżeli będzie 20 tysięcy łapek do góry. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I wpadajcie na vitoshop.pl, ponieważ już dostępne są maseczki, słuchajcie, mega epickie. Na razie dwa wzory, ale będzie też więcej. Także jeżeli chcecie, to wpadajcie na vitoshop.pl. A my lecimy.
Mhm, tutaj?
<laughs> Dobra, mamy shop, słuchajcie, więc wchodzimy do shopa. Mamy boys suites, okej, tutaj można kupić sobie kąpielówki fajne i tak dalej.
Mhm.
A tutaj mamy girl suites, okej, czyli tutaj mamy stroje kąpielowe dziewczęce. O, tu już dziewczyna się przebrała, a ty? Bella, przebierz się.
Aha, a ja sobie wezmę ten.
Dawaj. Czekaj, ja wezmę kąpielówki.
Tada!
<laughs> No to nieźle, no to ładny, dobra, ja myślę, że ja mogę <laughs> wystąpić w tym. <laughs> Co ty na to, Bella?
Ja nie mogę!
Co ty na to? Jak ci się podobam?
Dawaj!
Spoko?
No!
Spoko? Dajcie znać, co sądzicie o tym stroju kąpielowym.
Spoko.
Czy mi pasuje? Jak oceniacie go od 1 do 10? Napiszcie w komentarzu. Jestem bardzo tego ciekawy. Ale przed... O, ten jest fajny. <laughs> Jeszcze swim ma napisane, bo no mega.
Ja nie mogę.
A ten?
A co?
Ej, nie mogę tego użyć.
Który mi to?
Ej.
Nie da się?
Ej, zepsuło mi się!
W ogóle u mnie to ty stoisz na jednym miejscu.
Nie, reset! Ja chciałem tamten ładny, dlaczego mi się to zepsuło? W jednym miejscu?
Tak.
Ej, oho.
O!
<laughs> No to nieźle. Dobra, łączymy się jeszcze raz. Okej, słuchajcie, dołączyliśmy z powrotem. Serwer coś przestał działać. Ten strój mi się nie podoba. Nie, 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 nie. Ja wezmę ten, albo tak jak Bella się ubiorę.
Nie, nie, nie. Ten.
Bella, co ty na to? Dobra, ubiorę się tak jak Bella.
Ja nie mogę.
Ocencie ten strój, to jest nasz outfit na dzisiaj. <laughs> Dobra, lecimy na plażę.
To lepiej wygląda.
<laughs> Lecimy na water park. Dobra, musimy zobaczyć, co to jest.
Dobra.
Restauracja. Okej, mamy restaurację. Mamy tutaj przekąski.
Dobrze.
Okej, jest 7 Up i tak.
Czy można je sobie wziąć? Tak o?
Ej, Fanta?
Nie?
Wow, mam!
Masz?
Nie, wypadła i uciekła.
Sprite.
Pepsi.
Ej, Sprite'a chcę. Odsuńcie się, bo wy zabieracie moje!
Ej, odsuń się, gościu!
To ja zapłaciłam!
Zabierasz! Ja też kupiłem, ja Lipton Ice Tea.
Ja zapłaciłam, oddawajcie. Ja też lubię Lipton Ice.
Czekaj. Ja.
Ja lubię Lipton Ice Tea, Sprite i Fantę.
Ja najpierw. Czekaj.
Nom, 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 nom.
Ej.
A, piję, piję, piję.
O, mam, dobra, ja też wypiłem.
W sumie ja wszystko lubię.
Elegancko. Dobra, okej, wypiliśmy.
Nom, nom, nom.
Siema, gościu.
Siema.
Hi.
Hi, John.
<laughs> Dobra, idziemy dalej. Idziemy testować.
Aha.
O, mamy jacuzzi tutaj.
Dobra. Siema.
Zobaczcie, mamy jacuzzi. Fajnie. Cieplutka woda. Ja lubię w jacuzzi poleżeć.
No tak, wiadomo.
Sobie jest epicko.
O, ale fajnie.
Dobra.
Tylko światła tu mogły być.
Mamy też basen. Wow, jaka fajna woda czysta w basenie. Wow, jakie epicko.
Wow. Ogon mi wystaje.
To jest ten.
No widzę właśnie. Dobra, ale mamy też zjeżdżalnie różne i musimy na jakąś tutaj trafić.
Ja przez niego oddycham.
Tutaj jest coś fajnego.
Mhm.
Idziemy tutaj zobaczyć.
A ja jestem na swoim materacu, Vito.
Czekaj, tu na mapce my jesteśmy zaznaczeni jakoś?
Ohoho! Ale fajnie!
Co ty robisz?
Leżę.
Na materacu?
Leżę na materacu.
No dobra, ja idę tutaj.
Ale ekstra.
Dawaj ze mną. Ej, tu jest statek!
Na którą?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Statek jest tutaj.
Press the button and touch the green part to take a seat.
Dobra.
Dobra.
Chwilunia. Ła, rusza się, widzę.
Co tu się stało?
Rusza się statek.
Okej, siedzę. Siedzę na statku. I co teraz? O, on się będzie kręcił!
No tak.
Wow, to jest taka zabawa.
No tak, taka zabawa, Vito.
No to nieźle.
Chwila.
Jak to rozkręcić mocniej?
Zaczekajcie na mnie.
Nie da się tego rozkręcić. Ej, nudne to.
Ja też chcę.
Nudny ten statek.
Dobra.
Ja nie chcę. Idę na zjeżdżalnię jakąś, tylko musimy jakąś znaleźć.
To idę z tobą.
Idziemy gdzieś tam na górę, słuchajcie, bo musimy wejść gdzieś wysoko na maksa. O, tutaj widzę, są jakieś schody. Więc idziemy na tą, nie wiem, to jest... O, tu są różne, dobra, to idziemy tam, idziemy na górę. A to co to jest?
Nie wiem, o co ci chodzi, Vito.
Prysznice, dobra.
Prysznica nie wolno używać.
Prysznice? <laughs> Jak to nie?
Nie wolno, Vito.
Wolno.
Nie, przestań.
Tam jest też coś fajnego, ale to zaraz tam pójdziemy. Idziemy najpierw tutaj, na górę musimy wejść.
Na tą.
I zobaczymy, co tutaj będzie za zjeżdżalnia. Dziewczyna się tutaj nie przebrała w strój kąpielowy. To niedobrze, niedobrze.
Ja bym sobie pojechała na takie coś.
Ja też bym sobie pojechał na takie coś. Dobra, okej, lecimy na górę.
Już chwila.
Dobra, jestem i co? Pierwsza tą zieloną może.
Dobrze.
Dobra, dawaj, ty pierwsza.
I hopa!
3, 2, 1, hopa. A ja za tobą.
Ej, nic nie widzę.
Wow, ej!
O, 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 o.
Nic nie widzę, o, dobra, widzę. Wow, przejechałem obok ciebie! O, teraz wpadłem nagle do wody.
Jest! Oła, to są prądy!
Ej, widzę.
Ej, ale fajne to.
Ej.
Ej, tu można do tego prądu wejść?
I są koła jakieś.
Nie, nie da się.
Tak, i na kołach można zjechać. Tylko jak? Dobra, trzeba tam wejść. Nie. Tam się wchodzi gdzieś, czekaj.
A, wiem, o co chodzi. Bo to jest inna zjeżdżalnia.
Tak, ale jak tam wejść? Czekajcie, musimy to ogarnąć, idziemy.
To jest ta... Tutaj, tu są schody.
Gdzie?
Tutaj pomarańczowe, obok tej naszej czarnej zjeżdżalni.
No widzę właśnie, idę już tutaj. Dobra, idziemy, słuchajcie, zjechać z tej. Tutaj widzę, że są jakieś pontony, więc może na tych kołach, to nie pontony, to są koła chyba.
No.
Na tych kołach można zjechać, więc ciekawe, jak to będzie wyglądało. Idziemy tu na górę.
A jakim cudem ty tak już się szybko tam znalazłeś?
Ej, no bo tu były schody.
Ej, bo ty poszedłeś gdzie indziej.
Ty poszłaś nie tymi schodami.
A ja poszłam do tej no ale ja poszłam do tej, co ten!
Bella.
Co chcieliśmy iść.
Co tu się dzieje? Koło! Ej, zabrali mi koło!
O, epicko to wyglądało.
Dajcie koło.
Opa!
Nie mogę!
Chciałabym sobie wejść.
Bella, chodź tutaj.
Idę, idę, idę.
Dawaj, dawaj, bo to będzie fajna jazda. Dobra, robimy regen, okej.
Wow.
I teraz wsiadam. Gościu! Z ufolcem będę jechał.
Nie!
Jadę sam!
A czemu?
<laughs> Dobra, jadę sam. Wow! To jest epickie!
No wiem.
Na kole jest epickie, ja bym takie coś chętnie Przetestował!
<clears throat> Ja kiedyś...
Wow!
A, bo ono jest takie bez dziury.
Ale epic.
Ja kiedyś płynęłam na takim z dziurą.
Woohoo!
I wypadłam z niego.
I wpadłem do środka, ale to było super, tak.
Ja też chcę, ja też chcę!
Wypadłaś, mhm.
No wypadłam!
Tak, tak, tak.
No jeszcze cię, Vito, nie znałam.
Ej, bo ta zjeżdżalnia to jest normalnie pod wodą.
No mówiłam ci to!
Ale epic.
I tam mieliśmy iść.
To ja idę tam.
Do tej cyjanowej.
To ja idę do cyjanowej, dawaj.
I dajcie mi koło.
Musisz regen wcisnąć, fioletowy ten.
A, regen. Stój koło!
Wsiadasz i teraz zielony.
Czekaj, bo muszę usiąść.
Tak.
Pyk! Siadam! Ale fajowsko! Podoba mi się to bardzo. Ja bym chciała.
Zobaczcie, Bella jedzie tutaj. Gdzie ty?
Ła, to ja, to ja! Nie mogę coś wypaść.
Gdzie ty? A tutaj jesteś, dobra.
Ło, to ja, to ja!
Pojechała! <laughs> O, jak skoczyła epicko.
Woohoo!
No nieźle, dobra.
Wow!
Ej, bo tu mamy w ogóle teleportation.
Ekstra! Cześć! To ty? A nie, bo ty jesteś
Okej, są dwa spawny. Ja już jestem na górze, dawaj tutaj.
damskim ciuszku, Vito, jesteś.
Nie damski, to jest normalny strój kąpielowy, fajny.
Jesteś na tej cyjanowej?
Warning! Water slide rules.
Tak, dawaj, ja będę...
Only one ride at the time, follow the instructions, no running, okay, no diving, leave the... Dobra, okej.
Dawaj, płyń i mnie zobaczysz pod wodą, Vito. Będę stać koło tej rury.
Płynę!
Witusiu!
Ej, coś się zablokowałem. O, jadę, cześć!
Witusiu, to ja!
Siema!
<laughs> I koniec.
Ej, koniec! Ale jazda!
Jazda, jazda, Vito!
No słabe to było. Dobra, idziemy na inną, chodź Bella.
Czekaj, Witusio!
Ta była słabiutka. Znaczy fajna, bo pod wodą, ale...
Witusio! Czekaj, Witusio.
Dawaj. <laughs> Jaka witusia?
Jesteś Witusia?
Nie!
Tak.
Nie!
Tak!
Dobra, idziemy przetestować kolejne zjeżdżalnie. Zobaczymy, co tutaj jeszcze ciekawego mamy. Jedna jest taka tutaj szybka chyba. Uj, tam jest wyskok na końcu.
No, Vito, przestań mnie blokować.
Dawaj, ten wyskok zrobimy. Czekaj, bo ja... Ej, czemu, dlaczego ja nie mogę wejść?
Bo jesteś Witusia.
O, dobra. <laughs> Nie.
Dobra, i do której?
Dobra, idę.
Jest tu mnóstwo.
Tutaj będzie z prawej strony od razu.
Czarna?
Nie, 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 czekaj.
To ty!
Chodź tutaj, tu, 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 tu.
Aha!
Tu i tu jest wyskok na końcu.
Co?
I coś tu można... O, i na kołach.
Dawaj, Vito. Czekaj, siądźmy.
Dawaj, siadamy.
O, siedzę.
Gotowa? Jedziemy!
O, końcy.
Wow! Wow!
Wow! Ale ekstra!
Jakie to było epic! Byłem lepszy od ciebie.
Jak ja dalej wyskoczyłam i szybciej.
Ale ja szybciej pojechałem.
Jak to u mnie było szybciej?
<laughs>
Ale ty oszukujesz.
No nieźle. Dobra, idziemy teraz na tą czarną, tak? Pójdziemy na tą czarną.
Mhm.
Ona jest fajna, bo jest taka kolorowa też w środku.
A no ładna. Takie ledy. Bardzo mi się to podoba, Vito.
Tak, ma takie ledy. Zobaczymy, jak tam będzie. I później przetestujemy jeszcze tutaj kilka nam zostało do przetestowania.
Hop, hop.
Jedna jest taka mega wysoko, w ogóle jeszcze wyżej trzeba jakoś wejść, nie wiem jak.
Tak, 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 tak.
Dobra, dawaj.
Piękne one są.
Gdzie jesteś? Where are you?
Dlaczego wymyśliłeś taką grę?
Chodź.
Jest mi smutno.
Dobra, uwaga, ja pierwszy.
Ja też. Ja też, Vito.
Wow, ale w środku epicko! Tęczowa w środku.
Wow! O, czarno. Wow!
Czekajcie, bo nic nie widzę.
I przezroczysta była.
Jo. O ja.
Ej.
Jedziemy! Woohoo!
O, o.
To było epickie.
Ała.
Szkoda, że nie ma jakiegoś wjazdu na górę.
Tak.
Jest!
Gdzie?
A gdzie ja? Uuu! Na samej górze się zespałniłem. Daj teleport to spawn 2.
No wiem właśnie.
O ja!
<laughs> A my chodziliśmy.
I tu jest taka epicka, patrz.
Mhm.
Dobra, co tutaj jest?
Najwyższa?
O, tu też na kole.
Ej, kola, koła, koła.
Dobra, koła, koła. Dobra, niech oni jadą, chłopaki, jedźcie.
Ej, bo ten ufolec jest dziwny i on chodzi tutaj Oni są z nami!
No, chłopaki!
Czekaj.
Ja muszę pierwszy.
Nie, oni nie są chyba widzami.
Dawaj, wsiadaj, Bella.
Siadaj, Vito. No Vito!
Dobra, ja siedzę!
Ja też chcę!
Ej, ty <laughs> ze mną w jednym kole!
Ej, Vito!
Co ty się stało? Zostałaś gdzieś! Ej, ja jadę tutaj z chłopakiem jakimś.
Zostałam.
Wow, ale powoli jakoś. Ale fajnie.
Zepsuli to.
No zepsuli. O, już koniec, dojechaliśmy.
Jedziemy.
Czekaj, ja się tam tepnę.
Czekaj, bo mnie ufolec goni!
Tak?
No i patrz. O, myślałam, że wsiądzie ze mną.
I co? Pojechałaś?
Ahaha, pojechałam sama.
No dobra, to ja zjeżdżam z tej niebieskiej. Nie, poczekam na ciebie tutaj.
Dobra.
Zaraz daj teleport to spawn 2.
Dobra. Ło, to ja tam. Czemu na mnie nie patrzysz?
A ty sama jedziesz?
No sama jadę.
Dobra, to zjechała Bella tam. Dobra, dawaj teleport.
Teleport. Pyk. Ty!
No dawaj, wyskocz z koła.
Czemu ja z kołami się tepnęłam?
I chodź tutaj. Ja też się teleportowałem z kołami. O, tu też dwa, dobra.
Chodź, Vito.
Czekaj, dobra.
Okej.
Pyk, jedziemy!
Kieruj. Wow.
Jedziemy we dwójkę, uwaga!
Ta jest niebezpieczna, bo jest otwarta.
No, trochę otwarte.
Dziura, dziura! Wystraszyłeś się?
Wow, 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 wow. Nie.
Ej, co ty zrobiłeś? Ahaha.
Ej, fajna, ale taka krótka jakaś ta jazda.
No aż mi się ta przypomniała, co my byliśmy kiedyś.
Jaka?
Wodna taka, pamiętasz?
Gdzie?
No ta wysoka taka.
Co?
No co ty, Vito, masz skleroz?
Ja gdzie? My nie byliśmy na żadnej wysokiej zjeżdżalni.
Byliśmy w parku takim.
No co ty?
A dlaczego ty zeskoczyłeś na sam dół?
Nie. No bo zeskoczyłem tutaj, bo tu są zjeżdżalnie, dobra.
Okej, ja też.
Jedziemy, uwaga!
Mhm.
Woohoo! O, ta jest fajna.
Czekaj.
Taka kręta. A wiem, gdzie chodzi ci, że na takim dużym pontonie płynęliśmy.
No ale też na tej zwykłej zjeżdżalni w wagonikach, która wjeżdżała później do wody. Na koniec.
A no też.
No i byłeś cały mokry. <laughs>
No i to było epickie ogólnie. I z widzami zdjęcie sobie tam wtedy zrobiłem też.
Cały mokry. Tak zrobiliśmy dokładnie.
Dobra, okej, mamy tęczową jeszcze zjeżdżalnię, więc przetestujmy tęczową, uwaga.
Hop!
Hopa. Wow! Ej, ej, ej. Dobra, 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 jedziemy.
Co?
Ale tu fajnie.
Jak ona wygląda? Ładna, tęczowa.
Ładno. Dobra, jesteśmy.
O, kubki!
Dobra, dużo... Co?
Kubki!
Jakie kubki?
Zjeżdżalnia w kubki, Vito.
Co?
No, zobacz.
Co ty gadasz?
Serio ci mówię, patrz.
Ej, to idę.
Widzisz?
Faktycznie!
Kubki. Ja idę pierwsza.
Dobra, dawaj.
Okej, jadę.
Zjeżdżaj, ja za tobą.
Oj, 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 ale śmierdzi tutaj.
Wow! Nie, no fajna.
<laughs> Szybka, no.
Wow, i szybka taka była dosyć, no. Ej, tu koła fajne.
Wyjdźmy stąd.
Skąd te koła takie żółte?
Nie wiem. Co nam jeszcze zostało?
Dobra, idziemy jeszcze na górę.
Tam jest fioletowa taka długa. Czy my w niej zjeżdżaliśmy?
Fioletowa? Gdzie?
Chyba nie.
Z fioletowej właśnie nie, będziemy musieli tam pójść.
Zobacz, jak to daleko.
Poczekaj, tutaj wszystkie już chyba?
No.
Nie, niebieska została.
Czekaj, bo cię zgubiłam, Vito.
Tutaj niebieska jest taka jeszcze.
Chwila, chwila.
Dobra, jedziemy.
A, bo ty niżej tam poszedłeś.
Oh my god, nic nie widzę.
Stój!
Dobra, jestem. Dobra, jest, udało się.
Aha!
Zjechaliśmy.
Dobra.
Dobra, to była ta i została nam ostatnia.
Fioletowa!
Teleport to main spawn damy, okej. I jesteśmy tutaj i idziemy na nią.
A nie.
A ona jest tam, gdzie... Dobra, okej, tam gdzie były tamte koła, my wtedy jej nie zrobiliśmy po prostu.
Tak, i ta cyjanowa.
Spoko, dobra, idziemy na nią, to jest ostatnia zjeżdżalnia, więc zobaczymy, czy uda nam się zjechać i jak będzie się jechało, czy będzie fajna zabawa. Ej, tu w ogóle są trampoliny.
Widzę cię, Witusio. Ej, wiem, właśnie widzę.
Ty, Witusio.
Ty, Witusio.
Ja muszę skoczyć sobie.
Ja też, ja też. <laughs> Ja też, ja też.
Ja też, ja też, ja też, ja też.
Ja też i też.
Woohoo!
Mówię, mówię, mówię. Ja też, ja też.
<laughs> Dobra, idziemy na górę. Okej, i ostatnia zjeżdżalnia na nas czeka. Zobaczymy, czy będzie fajna zabawa.
Czekaj.
Ja bym chętnie poszedł sobie do takiego parku.
O, jakie fajne tu są zabawy w tym <laughs> parku wodnym.
Co to się dzieje? <laughs> Ja bym sobie poszedł do takiego parku, no ale teraz nie można, słuchajcie, no bo wiadomo, że nie można.
No bo nie można, Wito.
Ale poczekamy, w końcu może kiedyś będzie można, to jest nowa.
Niu!
Dobra, uwaga, jedziemy, dawaj razem.
Dawaj!
3, 2, 1, go.
Chodź! Ej, to wygląda jak muszla dla syrenki Kitbelki.
Dawaj, dawaj, dawaj. Wow, jedziemy razem, zobacz.
Cześć ludzie! Cześć, siemanko!
Ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie.
O, tu już się nie świeci, a tu się świeci.
No nie, co się dzieje?
Tu jest bardziej ślisko! Jakie emocje, jakie emocje!
Co się dzieje?
Jak na grzybach, jak na grzybach!
O nie!
Ej, ja się zablokowałam na sam koniec i po prostu biegnę.
Dobra, jesteśmy. A ja zjechałem do końca, udało się. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że odcineczek z tej giereczki wam się podobał. Tak, zostawiajcie łapę do góry. Fajnie, jeżeli będzie 20 tysięcy łapek do góry. Ocencie mój strój w komentarzach.
Ha?
Subskrybujcie też mój kanał i wpadajcie na vitoshop.pl. Maseczki już są dostępne. My wam dzisiaj dziękujemy za uwagę. Widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!
Pa, pa!